Posłuchajcie tego. 8:43. Robimy spota. Czy co jest najlepsze? Że ostatnio tutaj zacząłem, widzieliście w poprzednich filmach. Kupiłem grabie. Kupiłem grabie dla jakiegoś mojego kompana, który mi pomoże tu odśnieżać trasy. I kupiłem taką zwykłą łopatę, nie? 5 dni. 5 dni to poleżało. Zajebali. <laughs> Dobrze, że kupiłem same tanie narzędzia, nie? Musiałem zapożyczyć lepsze z lepszej miejscówy. Pradawnej naszego wąwozu. Pożyczyłem stamtąd, żeby tutaj też trochę sobie niedaleko chałupki porobić. Dobra. Zaraz wyciągnę rower z tej maszyny. I co? No i nic, no. Pięknie tu jest, Boże. Dobra. Zaraz coś wam dogram fajnego. Siema mordy, witam was znowu w tym pięknym, urodzajnym miejscu. Co pukasz? Wpadłem tutaj znowu trochę poogarniać. Przepraszam za dźwięki wydobywające się z grabi, ale się obijają. No, jesteśmy w pięknym miejscu. Będziemy robić piękne rzeczy. Będziemy odsłaniać piękne trasy. Tu jest jedna z nich. Ja muszę wejść na górę. Zostawię tam rower. Rozpakuję się. I sobie z parę godzinek tutaj spędzę. Pięknie uczuć, że się zmobilizowałem do wyjścia. Naprawdę. Jestem pod wrażeniem. Ja ogólnie jestem trochę leniem śmierdzącym, ale ostatnio filmy są, tak? Są czy nie są? Patrzcie, jak ładnie odsłonięta traska. Pyk. No czyja robota? I komuś przeszkadzało, tak? Jak ktoś może po prostu się spełniać i tutaj coś w lesie sobie odsłaniać, jakieś ścieżki. Co za buc zarąbał mi te narzędzia. Tutaj przede mną. Nie mogę palcem wskazać. O. <laughs> Oto. Tu leżały narzędzia, nie? Mówię, no nikt nie zabierze. Przykryłem ściółką i o. Elo. To dzisiaj tutaj takie wybicie małego cmyka zrobimy sobie. Tam traskę odśnieżymy. Popatrzymy, może jeszcze gdzieś tutaj jakaś się znajdzie. Bo ogólnie te wszystkie trasy, które ja teraz odsłaniam, to one jakby teoretycznie kiedyś już tu były. Ale ja nigdy tu nie jeździłem. I witam w moim świecie. W świecie dzikiego leśnika. <laughs> To dzisiaj też zrobię. Tu zrobię sobie kształcik. Tu zrobię kształt lądowania. Jeszcze sobie myślę, żeby jakąś taką kurde eseczkę tutaj pomiędzy drzewami sobie machnąć. Spróbować zrobić.
No ale nie wiem, no czas pokaże. Na spokojnie, sezon się dopiero jakby zaczyna, tak mamy. Który? Mamy dzisiaj wtorek, 3 marca. O, wiecie przynajmniej kiedy nagrywałem odcinek, bo wcześniejsze no to przez moje lenistwo nie było montowane. A teraz, o, proszę. A może szybko już tutaj zacznę ten kształcik na tą hopkę taką malusią. Wystarczy to, o, tutaj ściąć ładnie. Pyk, pyk, rączka się obtegaca. Pyk, pyk. Zabrać troszkę ziemki, wrzucić ją wyżej. Ostatnio sobie tak posiedziałem, poglądałem młodszych twórców, co tam robią i w ogóle traski. Fajnie się też ich ogląda, nie powiem. I patrzę, a chłop trzyma za łopatę o tako. I ten kopie, nie? Mówię, nie, nie, <laughs> niemożliwe. A jednak możliwe, tak? Każdy się uczy. Jak idziecie gdzieś kopać, to nie krępujcie się, że nie umiecie łopaty trzymać. Wujek Tadzik Fleshu już wam tutaj podpowiedział. Już nie będziecie takimi żółtodziobami. O, jak się robi na szybkiego malusiu chłopcie. <laughs> Beka w chuj. Opa. Małe wykopalisko. Zaraz to ładnie zbiję, ułożę i już mała chopcia będzie gotowa. Dobra. Let's go grabienie, nie? Elegancko traska już odgrabiona. Do połowy. <laughs> Teraz patrzcie. Tu jaka jest banda, nie? Tu będzie najładniejszy efekt tego odgrabiania. Przydałoby się ją tutaj tu wyrzeźbić w dół, a tu jej dosypać. No ale zobaczę, co to będzie pod spodem, jak ją odsłonię.
To drzewko będzie trzeba przesunąć. Choć trochę, bo tutaj przeszkadza nam, tak? To bandę też oczyścić, zobaczyć, co jest pod nią. Myślę, że można było trochę grabiami już wziąć, sklepać, już by było dobrze. Tu te małe takie gałązeczki, które w oczy wpadają, to przydałoby się posadzić gdzie indziej. <laughs> No i zobaczymy, co dalej. Na razie to. Tu jest robótki gdzieś na jakieś 40 minut. Nie no, godzinka. Godzinka. Dobra, jadę teraz z odgrabianiem tej bandy. Drzewo, następna banda. Myślę, że będzie fajowo. Pa, trochę naruszyłem całą górę. I teraz ładnie sobie nóżką podnoszę to, co jest na dole. Od razu mniej więcej daję kształt. I sami zobaczycie zaraz, co się z tego wszystkiego stanie, nie? No i si. Ja pierdzielę. Tyle lat jeździłem tutaj. Nie wiedziałem o czymś takim, nie? Zobacz, gościu. Tada! Ślicznie. No i co? Krzaka na bok, bo przeszkadza, bo tu druga banda jest, nie? Ja pierdzielę. Lipa trochę, że ona się tak przewaliła. Jakbym miał jeszcze jednego ziomeczka, to bym to wyciągnął jakoś. Na razie trzeba na bok. Tu w ogóle jakiś ten wykopaliska. Ja tam takie nory w ogóle znalazłem, beka, nie? Bo trzeba zobaczyć, jak wygląda teren, prawda? Dobra. No nie no. Cały będę zielony od tego. Pyk. Na bok, wariacie. Coś czuję, że zaraz się osunę. O, mhm. Tak zwana syzyfowa praca. To trzeba inaczej. Chama odtąd wziąć. Aż. Kurwa, wyjebał go całego najchętniej.
Normalnie. Pajkie bicki, gościu. Essa. Drzewa pękają. O! <laughs> Kurwa, Hulk się odbudził we mnie. O kurwa, i po Hulku ty, moc spadła. Przypał trochę. No ale jakoś trzeba, tak? Ja nie dam rady. No trasa musi być odsłonięta, nie ma opcji, że to będzie tu leżało. Może już za to? O! Strzela. Może by poskakał po tym. Niestety. To przeszkadza. Na pewno. O kurwa. Easy. Gościu, easy. Jak ja nawet chyba nie zdążę tutaj nic nagrać, jak zjeżdżam, nie? Bo wszystko na budowanie, cała bateria pójdzie. No jest. Nara, chłopie. Drzewo przeciągnął już. Ja tego nie złamałem, nie? Ja tylko robię, aby było bezpieczniej. Tutaj go drzewo jeszcze. Męczące. Jak to wygląda z tej perspektywy? No na pewno znacznie lepiej, tak? Już nie będę całego drzewa przesuwał dlatego. O. Essa. Druga banda już jest. Huu. Nie, pana, nawet łapy jak Hulk, ty. <laughs> Łapy Hulka w robocie. Uff. Essa.
Elegancior. Cała bandziorka odsłonięta. Tu są takie ubytki. Tu jest za dużo, to stąd tu. No i tam odgrabię jeszcze trasę, już tego nie będę nagrywał, bo po co. I jazda. Bęk. Pyk, pyk, pyk. Która jest godzina? 10:21. No trochę czasu jednak jestem. Ale zrobiłem kawał dobrej roboty. Patrzcie, jaka banda druga. Jedna, druga. Tam mi się na razie nie chce czyścić. Chcę pojeździć. Bo nie mam już baterii, chcę trochę pośmigać, a później to sobie jeszcze tam pomajstruję. Ale zobaczcie, co się dzieje, jak ślicznie. Podoba mi się to, podoba. Dobra. Cisnę na górę i lecę tą traską. Zobaczcie, co tu się dzieje, bo naprawdę jest taka prędkość niesamowita, że to się w głowie nie mieści. Uwielbiam takie coś. Dobra, elo. 4, 2, 0. Lecimy tą traskę. Patrzcie, jak zajebiście. Hopa, taka malutka hopeczka. Cyk. Hopa. Wow. <laughs> Hej, fajne. Dobra. Let's go. Cieszymy się nową traską, tak? Ała, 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 ała. Znowu te krzaki, masakra. Marny was żywot tutaj widzę. No, won. Marny żywot. <laughs> O kurde, 3%. Wariaty, no przykro mi, muszę się zaopatrzyć w więcej baterii do GoPro. Mam tylko jedną, oryginalną i zazwyczaj mi nie starcza. W takim razie pewnie wkleję swój materiał z wczoraj i ten z dziś, z kopania z wąwozu i z kopania z nowej miejscówy. A ja wam jeszcze na koniec pokażę tutaj jeszcze jedną traskę, tą, którą wam pokazywałem. Lotna wprost w dół. Ładnie tu skarpę całą wyciąłem. <laughs> Trzecie podejście, masakra. Dobra, trzymajcie się wariaty. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i pozdro.